Cześć i dzień dobry, witam Cię w kolejnej lekcji na kanale beitadminpl. Ja nazywam się Michał Marczak i dziś chciałbym przedstawić kroki niezbędne do uruchomienia usługi RDP, czyli zdalnego pulpitu na maszynie, która działa pod kontrolą Windows Server 2019. Na początek jestem zalogowany właśnie na taką maszynę. Kolejnym krokiem jest uruchomienie ten komputer lub this computer. Następnie należy kliknąć prawym na this PC, wybrać opcję Properties, następnie przejść na Remote Settings. Oczywiście te ustawienia najlepiej robić jest z konta administratora, czy lokalnego, czy domenowego. I teraz tak, domyślnie ta opcja jest wyłączona, czyli Don't allow remote connection to this computer, czyli nikt nie może się zdalnie przez pulpit podłączyć. Jeżeli chcesz uruchomić, wystarczy kliknąć Allow Remote Connection to this computer. Oczywiście tutaj informacja, że uruchamiasz zdalny pulpit i że ten komputer będzie mógł przyjmować połączenie. Klikamy OK. Natomiast ważną informacją czy opcją, którą należy włączyć lub wyłączyć w zależności od potrzeb, jest ta poniżej, czyli Allow Connections Only from Computers Running Remote Desktop with Network Level Authentication. Chodzi tutaj o to, że dostęp do tego serwera będą miały tylko maszyny, które mają podobny poziom systemu, czyli jeżeli chodzi o uwierzytelnianie, jeżeli ta opcja będzie zaznaczona, na przykład siódemka, komputer z Windows 7 nie połączy się, natomiast już dziesiątka, która będzie miała wszystkie aktualizacje, będzie umożliwiała przyjęcie takiego połączenia. Ta opcja co prawda jest domyślnie włączona i jest rekomendowana, natomiast jeżeli dostęp do serwera ma być bezproblemowy, lepiej tą opcję dodatkową wyłączyć, czyli wystarczy odznaczyć, kliknąć Apply, OK. Teraz przełączyłem się na maszynę, która działa pod kontrolą Windows 10. Uruchomię podłączenie zdalnego pulpitu. Tutaj akurat to narzędzie jest całkiem fajne, ponieważ poza tym, że umożliwia podłączenie się zdalnie do maszyny, umożliwia również sterowanie jakością obrazu, ale co ważniejsze, przechwytywaniem z lokalnego komputera, czyli w tym przypadku z tego Windows, z tej maszyny z Windows 10, takich rzeczy jak między innymi drukarki czy schowek, czyli jeżeli chcesz coś skopiować z lokalnego komputera na zdalny, jeżeli jest ten schowek zaznaczony, będzie to możliwe. Tak samo z drukarkami. Zdalna sesja na serwerze czy na jakimkolwiek innym komputerze z systemu Windows przejmie drukarki, które są zainstalowane lokalnie. Czyli jeżeli na tym komputerze z Windows 10, który teraz widzisz, byłaby jakaś drukarka, pojawiłaby się ona również w sesji zdalnej. Jest również więcej opcji typu przekazywanie portów, dysków, które są podłączone itd. Natomiast nas będzie interesowało podłączenie się zdalne, więc należy wpisać adres IP. Możesz tutaj również dodać nazwę użytkownika, natomiast nazwę użytkownika należy dodać z domeną, czyli jeżeli komputer, do którego chcesz się podłączyć, jest w domenie, należy poprzedzić nazwę użytkownika domeną lub nazwą lokalnego komputera, jeżeli jest on standalone, czyli nie należy do domeny. Ja tutaj użyję takiego zapisu, ponieważ na Windows 2019 serwer nie ma domeny, więc spróbujemy zalogować się w ten sposób. Jak widzisz, pojawiło się okienko do wpisania hasła. I tutaj certyfikaty. Generalnie można tą opcję zaznaczyć, żeby nie pokazywał i kliknąć tak. Jak widzisz, jesteśmy na maszynie, która działa pod kontrolą Windows 2019. Tutaj widzisz informację. Dla pewności jeszcze możemy utworzyć taki plik RDP z Windows 10. Przełączę się ponownie teraz na tę maszynę z Windows 2019. Jak widzisz, ten plik jest, więc faktycznie zostaliśmy podłączeni do zdalnego pulpitu. Takie podłączenie ma ograniczenia. Ograniczeniem głównym, które eliminuje go tak naprawdę w bardziej zaawansowanych podejściach, jest to, że mogą się podłączyć tylko dwie osoby, dwóch użytkowników, czyli jeżeli jesteś zalogowany tutaj lokalnie już i widzisz pulpit, jeszcze tylko jedna osoba zdalnie może się do takiej maszyny zalogować. Jeżeli potrzebujesz utworzyć na serwerze miejsce do pracy dla kilkunastu, kilkudziesięciu lub więcej użytkowników, konieczne jest zainstalowanie serwera terminali, który pozwala tworzyć kanały do połączenia dla każdego z tych użytkowników, dokładnie tak, jakby logowali się na własne konta na komputerach, na których pracują. Więc na serwerze zostanie utworzony zestaw katalogów z profilami i każdy użytkownik będzie się po prostu mógł do tego serwera dostać i uruchomić swoją kopię aplikacji. W tej lekcji to tyle. Zapraszam Cię na kolejną. Mam nadzieję, że ten film pomoże Ci w rozwoju zawodowym i wdrażaniu ulepszeń w Twojej firmie. Pamiętaj, że na kanale jest znacznie więcej przydatnej wiedzy, jest ona dostępna całkowicie za darmo. Proszę Cię jednocześnie o pozostawienie komentarza, który będzie pomocny w dalszym rozwoju kanału. A jeżeli chcesz otrzymywać informacje o nowościach, wystarczy, że dodasz ten kanał do obserwowanych. Wystarczy, że klikniesz czerwony przycisk poniżej tego filmu subscribe. Filmy na kanale podzieliłem w taki sposób, aby interesujące dla Ciebie rzeczy były łatwe w zlokalizowaniu. To tyle i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie.